Cześć, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj unpacking paczuszki, na którą długo czekałam. Mianowicie przyszły mi e, ciuszki ze sklepu jeździeckiego, brycze oraz podkolanówki, na które długo, długo polowałam. I się mega cieszę, że nareszcie są u mnie. Więc co, zapraszam Was do odpakowywania razem ze mną. Mam nadzieję, że spodnie będą pasować na mnie, bo nie ukrywam, tego się najbardziej boję, ale liczę na to, że jednak wszystko będzie ok. Ten film będzie wyjątkowo dosyć krótki, no bo nie mam za bardzo co Wam więcej pokazywać. Aczkolwiek tutaj mam jakieś naklejki, inne faktury, czego Wam pokazywać nie będę. A oto ukazały się Wam już mm, dwie rzeczy. Może zacznijmy od tej mniejszej, że tak powiem, podkolanówki. Zamówiłam sobie granatowe, takie dosyć zwyczajne, żeby mi po prostu w miarę pasowało do tych spodni. Chcę sobie zrobić ładny komplecik. I wyglądają one tak. Są one ze sklepu Horze. Mm, zamówiłam je dlatego, że po prostu te spodnie mi się totalnie mega podobały od długiego, długiego czasu. No i przy okazji, wiecie jak to jest na promocjach, nie mogłam się oprzeć, żeby zamówić sobie tylko jedną rzecz, no dajmy spokój. Ale po odpakowaniu wyglądają one w ten sposób. Widzę, że są one mega cieniutkie, co na lato będzie rewelacyjnym rozwiązaniem. A w kamerze wydają się dosyć ciemne, ale na żywo są trochę jaśniejsze, tak mi się wydaje. Mają tutaj śliczne złote logo, które po prostu ubóstwiam. Są one takie dosyć zwyczajne, ale przez to logo mi się mega, mega podobają. Ja sobie wzięłam dosyć je długie, był tylko jeden rozmiar niestety, ale raczej powinny pasować. Potem Wam może wstawię fotki na koniec filmu, jak ten zestaw prezentuje się na mnie, o ile oczywiście nie zapomnę. Więc sobie odłożę je tutaj w tle, a w ogóle tak nagrywam przy moich konikach i część z nich w ogóle z tej całej dużej kolekcji będzie na sprzedaż. Cała tamta półka, cała tam, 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 tam u góry półka i a, część tych elbiaczków z tej półki. Więc obserwujcie Instagram, bo tam na pewno będą posty, albo już były raczej, posty ze sprzedażą, więc śmiało można pisać co do jakichś wycofanych elbiaczków. Na pewno coś się fajnego znajdzie na sprzedaż, a ja pilnie potrzebuję kaski. Ale nie przedłużając, pokażę Wam moje spodnie. Czekałam na nie, w sensie polowałam na nie długo, długo, długo. Więc mega, mega się cieszę. Wiem, że pewnie się już powtarzam tysiąc razy, no ale po prostu no, mega mi się podobają i wyglądają one tak. Oho, nie będą mi się mieściły w kadrze, ale spróbuję to oddalić w ten sposób. I tak, doły mają ze ściągaczami w kolorze czarnym.
które według mnie mega pasują i są dosyć uniwersalne. E, z tej strony mają śliczne mm, srebrne logo, również chyba podobne do tego, co no pod kolanówkach. Nie, dobra, jednak inne. Ale mniejsza z tym. E, są one z wysokim stanem, co ja po prostu ubóstwiam, uwielbiam spodnie z wysokim stanem. Mają takie dosyć standardowe zapięcie, jeżeli chodzi o, chodzi o bryczesy. I wyglądają one w ten sposób. Jeszcze co do leju, bo będę miała pierwszy raz w życiu e, lej silikonowy i widzę, że on jest taki mega szorstki. E, pierwszy raz się spotykam z takim lejem, pierwszy raz go macam, więc jest to dla mnie totalnie nowe doświadczenie, ale ten wzorek jest po prostu przepiękny. Mi się mega podoba i w ogóle jestem zachwycona w tym momencie. E, tył się prezentuje w ten sposób, jest takie fajne wycięcie. Nadaje to uroku, zdecydowanie. I o, może jeszcze trochę oddalę. W całości prezentuje się one w ten sposób, niestety będę musiała to nagrać z ręki. Tak o. Wyglądają i są po prostu przecudowne. Nie mogę się doczekać, aż je przymierzę. I tak właściwie to by było chyba na tyle z tego unpackingu. Unpackingu. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak takie szybciutkie, krótkie filmiki Wam się podobają. No i śmiało możecie jeszcze raz pisać co do sprzedaży koników oraz hobby horse'ów. Wyczekujcie kolejnego odcinku z aktualizacją moich hobby horse'ów, bo nazbierało się ich trochę. Ja Was żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.